Siemanko, widzę, jesteśmy ten Bad Queen. Dzisiaj gram w Try To Die. Kali, jojasz się?
Nie.
Czemu?
Co za kraj jest stworzyć swego?
Dobra, to dzisiaj chwilowo sama zagramy sobie. Hop.
Za chwilę się dojdę.
Dziurka.
Za chwilę się dojdę.
To już musiała sama przechodzić etapy Kali. Co tu trzeba zrobić? A tam trzeba na klocek wejść. Serio, takie to łatwiutkie. No ja na komputerze jestem już na levelu 100, ale już niestety nie mogę być na tym levelu. Bo niestety nie mam tego konta. Muszę sobie poskakać tu. Bo mi gra inaczej ten. Hop. Rozwaliłam się. Idziemy do następnego levelku. Co tu trzeba zrobić? Okno. Jesteśmy na piątym stage'u. Gdzie to trzeba zrobić? Klocek. Jak widzę, niestety widzowie nie będziecie widzieć ten. Niektórzy mogą nie wiedzieć dlaczego, jak ten, po prostu już tak, jak to się nazywa, poczekajcie. Wszystko wiemy z tego, jak to zrobić, tylko dlatego wiem, że już na komputerze to przechodziłam. Dobra, ósemka. Przepraszam widzowie za hałasy. Opa, idziemy.
Kto wierci, tak wierci.
Chyba... Dobra, idziemy. O, jaki kwiatuszek mi się ten.
Dobrze.
O nie, widzę, spadłam. Hopa, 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 hop. Spadłam.
Nati, patrz, kto tu leży?
Widzę, że piesek tu leży.
Ludzie.
Ale my idziemy dalej. Ja mam problem, bo nie chcę spaść.
To jest ta poduszka. Po co ci była?
Połóż kalium tu.
Czemu?
Chcę mieć tu tą poduchę. O nie, to jest ten głupi level. Hopa. To trzeba tutaj. Hopa. Hop, hop. Dobra, tutaj widzowie. Trzeba iść. Idziecie?
Jak wy leżycie?
Dobra, nie chcę tutaj wejść, no to idziemy tam.
Razem.
Wszyscy w
Zginęłam. Nie chcieli iść ze mną, no to już zostali sobie tam dalej. No kurde, mam problem. To trzeba oby, z którego ten... Nienawidzę tego jednego, jedynego stage'a. Bo on jest bardzo wkurzający. Dobra. Idziemy dalej, bo to trzeba ciągle robić taki parkour. Do tamtego tego, widzowie.
Nati? Potusia potrzebna ci tu.
Dobra, idziemy, widzowie. Idziemy do tego. Teraz idziemy dalej. Hopa, hopa, hop. Dobra, już zginąłeś. Ała, ale to boli. Dobra. Trzeba przejść obby.
Hopa, idziemy dalej. O Jezu, spadłam. Dlaczego? Muszę sobie na chwilę to zdjąć, bo mnie wkurza troszeczkę. Ten shift look. Hop, tu już nie potrzebuję. No nie. Tam nie umiem tego zrobić. Tutaj trzeba to bez niego. Hop, hop. Tam ja niezbyt nie umiem skakać za bardzo, widzę na telefonie. No patrzcie, ja podskakuję, no i nagle spadam tam. Dobra, idziemy dalej. Hopa. Siup, siup. Ła. Idziemy tutaj, tu. No i hopa. No kurde, widzę, wy to widzicie. Ja się męczę, bo nie umiem tam wskoczyć. Ja nawet skakać nie umiem. Przynajmniej w tym miejscu. O Jezu, jak było blisko. No przecież, hopa. No tak to się kończy. No tam, czy, co jest? Czemu tam ktoś, co on robi? Ciekawe, co ten typek sobie robi tam. O nie! Nie udało mi się widzieć. O nie. Czemu to się odsunęło? To muszę tam przesunąć. Znaczy tu nie wejdę. Trzeba hop. O Jezu, prawie widzę, zginęłam. Hopa, tu. Hopa, tu. Idziemy sobie tutaj. I tu. I tu trzeba to jakoś to przejść. Widzowie, udało się. Za setnym razem. Hopa. Hopa, proszę, nie spadnij tu. Udało się, Jezu, <laughs> jak to było trudne. A nie, to jest ten stage. Ja go pamiętam. Tu trzeba, tu.
Spokojnie.
Tutaj, tu i trzeba tu iść na skakanko. Tędy, tędy.
No i uspokój belkę.
Tutaj, ale niech pies sobie siedzi. I jesteśmy. Zginęliśmy. I w tył, w tył. Dobra. Jest kamera w tył. Trzeba zginąć od bomby. Czemu ona sama wybuchła? Bum. Dobra, idziemy dalej.
Na zdrówko wola.
Mała ta, co? Ale trzeba tam wskoczyć? Oni chcą, żebym ja tam weszła? O nie, ja tylko jednego stage'a tu nie zrobię na telefonie. Ja ledwo tego na komputerze robię, a na telefonie gorzej.
Czy ty nagrywasz?
No tak, nagrywam.
Aha,
O, dobra, udało się. A później to będzie jakiś jeden mega głupi stage, 15 stage, ojejku. To będzie bardzo długie. Pyk.
o tak.
Cudownie. O, taka jest ciebie morda fajna.
Dziura 2. No taka dziura.
Taka jest ciebie mądra. No.
Szum. Jesteśmy na 17. 18 stage. Jedziemy w górę. I idziemy w lewo i hopa, pętla. Nie lubię tej pętli, bo tam trzeba ciągle robić takie coś. Kali, zagrasz?
Nie.
Czemu? Powiedziałeś, że się joiniesz.
Ja nie chcę. Nie chcę.
Dobra, idziemy dalej. Hopa i ostatni raz. O nie, jeszcze raz, naprawdę. Nie chcę mi się już skakać, ała. Kali, weźmiesz na nogi?
Czemu nie?
Bo mi to przeszkadza. Dobra, o niejku, to jest ten stage. To było chyba tutaj.
Nie.
Nie, to jest chyba po tej drugiej stronie, widzowie. No gdzie to jest? Dobra, tu. Możesz ludziku tam wejść? Dobra. Tak. Coś tam było. Miał cię poznać. Coś tam. Co? Dobra. I włazimy. Czemu tu nie mogę wejść? To chyba to trzeba wpisać PLS. Albo PLZ. PLS chyba raczej. Nie. Dobra.
Ja.
Open. Part. P, A, R, part. Dobra, part działa. Napisać trzeba part. To jest pierwsza kamera? O nie, to jest pierwsza kamera. Nie lubię pierwszej kamery. Wejdziemy na górę. Jeszcze jestem w ciemnym miejscu. A to chyba tak, tutaj. Siemanko, Bella. Ty tam chcesz, psinko? Idziemy na góry. Nie lubię mieć bliskiej kamery. Czy można skakać? Można.
Kurde. Dobra, <laughs> zabiłam się. O nie, to jest ten stage. Jest ciągle skakanie w górę, coraz wyżej. Hopa, hopa i hopa. Jestem.
Gitar.
To chyba jest ten ostatni. Tak, ten.
Tata, fajne nasze.
Dobra, że jestem 21, 20 ten, piąty.
Będziesz to robić?
To fajne nasze.
Czemu tyle tego mam, widzowie?
Namiocik?
No.
Fajny.
Mogłem się zabić?
Nati to przedstawia i to fajne.
Dobra, zabiłam siebie.
Bo to nam dał
<laughs>
Nóżki na słoneczku, nóżki opalają się.
cień.
O, to jest to picie. To picie, widzowie, zabija. Patrzcie. Piję to, piję to. No i zostaję zabita.
Nati namiot się wybiera.
Poczekaj, bo Nati kręci.
Dobra. Jest 27. No to trzeba po prostu kostkę. Poznaj Killbrook. Poznać, no to trzeba w nią ten. Na 30 stage'u dzisiaj zakończymy to. Chyba to co trzeba robić? O. A z nim nie trzeba rozmawiać, wystarczy iść do tej Killbrooka. Co chcesz, Pelunia? Widzowie, ja już żegnam z wami się do następnego odcinka, a tylko wam to jedno pokażę. Wystarczy tu podejść i się zabić. Więc ja żegnam się z wami, widzowie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Bye!